Cześć, witajcie. Do premiery Cyberpunk 2077 został jeden dzień, dlatego postanowiłem przygotować dla Was już szósty odcinek serii zajmującej się ciekawostkami ze świata Cyberpunk 2077. Lecimy z materiałem. W uniwersum Cyberpunk istnieje megakorporacja Walta Disneya, która przez kryzys w latach 90. musiała zamknąć m.in. Disneyland w okolicach Miami na 5 lat. Wtedy to do opuszczonego parku rozrywki wprowadzili się członkowie nomadycznej społeczności, klan Blood Nation, skąd zostali wypędzeni przez najemników Walta w 2008 roku. Ta megakorporacja inwestowała miliony dolarów w rozwój Florydy, rozbudowywała drogi, posiadała nawet swoje miasto Buena Vista. Wszystko jednak przepadło podczas wojny wywołanej przez kryzys gospodarczy. Zamieszki, huragany i niestabilna sytuacja doprowadziły do zrównania z powierzchni ziemi m.in. Miami i zdestabilizowały sytuację w całym stanie. Korporacja, ponosząc z tego powodu ciężkie straty finansowe, nie radziła sobie zbyt dobrze. W miarę upływu czasu stanęli na nogi i dalej działają, m.in. w sektorze rozrywkowym. W 2054 roku narodził się V, główny protagonista gry Cyberpunk 2077. Po incydencie związanym ze zdetonowaniem ładunku nuklearnego w Night City w 2023 roku niebo nad całymi Stanami przybiera kolor krwistoczerwony. Związane jest to z kumulacją zanieczyszczeń wyemitowanych do atmosfery na przestrzeni lat i czynnikiem zapalnym związanym ze skażeniem radioaktywnym. W 2014 roku ma początek reformacja Kościoła neokatolickiego. Zostaje zniesiony celibat, a kobiety mogą zostać księżmi. W tym samym roku powstaje tradycyjny Kościół Polski, który odłącza się od Watykanu, inspirując powstanie wielu takich odłamów w Kościele. W 2015 roku dochodzi do najazdu Łotwy na Litwę, która odpiera atak za pomocą cybernajemników. Jeszcze w tym samym roku w Europie powstaje Europa Sur, sojusz nielegalnych ugrupowań Morza Śródziemnego, który kontroluje większość nielegalnych aktywności w południowej Europie. W 2019 roku wybucha przewrót w kolonii L5 na Księżycu, po czym ta baza ogłasza niepodległość. Jest to czynnik zapalny, który powoduje wybuch wojny w kolonii L4 i L3. W 2022 roku Europejska Agencja Kosmiczna we współpracy z Sofoil zakładają pierwsze duże miasto na Marsie i tworzą tam rząd kolonialny. Na przełomie lat 2035-2045 pojawiają się plotki o Morganie Blackhandzie, jakoby miał nadal istnieć i dalej być najlepszy w swoim fachu. Jeśli nie wiecie, kto to jest, polecam zapoznać się z filmem, który o nim przygotowałem.
W latach 1997-2025 ludzkość kolonizuje Księżyc, Marsa, a także z powodzeniem organizuje misje badawcze w kierunku Jowisza i Saturna. Nawet jeśli na Ziemi doszłoby do jakiegoś kataklizmu, ludzkość przeżyje na innych ciałach niebieskich. Dziękuję Wam za uwagę i poświęcenie tej chwili na zapoznanie się z materiałem. Zachęcam do odwiedzenia sekcji wideo na kanale, bo tam znajdziecie więcej filmów o Cyberpunk 2077. Tymczasem trzymajcie się, cześć!